Witam, nazywam się Daniel Omielańczuk. Gościmy dzisiaj w hotelu Holiday Park. Zapraszam na rozmowę z Janek Błachowicz jest dzisiaj moim gościem. Witaj, Janek.
Witam.
Nie będę Cię pytał o przygotowania do walki, bo ja akurat wiem, że bardzo dobrze, lepsze nie były, ale chcę Cię zapytać o Twoje podejście mentalne po zwycięstwie, po zdobyciu pasa. Jak się zmieniło Twoje podejście do tego sportu, do przygotowań i tak dalej?
To czy wydaje mi się, że mi się w ogóle nie zmieniło, że traktuję każdą następną walkę tak samo poważnie i tak samo z takim samym respektem podchodzę do, do każdego rywala i nawet przed walką o pas, ja wiedziałem, że ta walka jest o pas, ale nie chciałem sobie dorzucać na dodatkowej presji na głowę i podeszłem do tego jak do normalnej każdej walki i teraz tak samo, wiem, że to jest obrona, ale nie myślę o tym, myślę jak o kolejnym po prostu, kolejnym, kolejnym wyzwaniu.
Nie, bo ja, ja zmierzam do tego, że na sparingach wyglądasz lepiej teraz niż ostatnio, do ostatniej walki. Jesteś bardziej zdecydowany, bardziej agresywny, bardziej niebezpieczny.
No bo może jest to spowodowane tym, że jak wygrywasz, wiesz, zdobywasz pas mistrzowski, gdzieś tam inaczej, jak każdą walkę wygrywasz, to gdzieś tam zaczynasz coraz bardziej w siebie może wierzyć. Mi to może przyszło troszeczkę później i może o to w tym wszystkim chodzi, że, yy, że, że ta wiara w te własne umiejętności, w tą siłę ciosu gdzieś przyszła yy, z czasem, ale na szczęście przyszła i, i, i jest bardzo dobrze.
No przyszła, no ostatnie walki, wszystkie nokauty, więc jest na pewno u Ciebie to większa motywacja i wi- wi- widać po Tobie, że lepiej do tego podchodzisz, czujesz się pewnie w klatce i tak dalej. A jak poza klatką u Ciebie teraz się zmieniło, bo przyszło dziecko, więcej obowiązków, czy radzisz sobie z tym?
No tak, jest dużo więcej obowiązków, jakby tęsknię troszeczkę za, za nudą, którą kiedyś miałem, teraz jej nie mam, ale, ale ja się tym cieszę, mam dodatkową motywację w postaci syna. Na szczęście moja narzeczona przyjęła wszystkie obowiązki przed walką, wzięła na siebie, także ja noce przesypiam. Jakby ta regeneracja jest taka, jak była. Po walce wiadomo, będę musiał troszeczkę to wynagrodzić i, i, i wziąć te, te obowiązki na siebie, ale fajnie, no mam dodatkową motywację. W ogóle mnie to jakby, niektórzy się mnie pytali, czy mnie to gdzieś blokuje, że będę teraz bardziej kalkulował. Nie, właśnie wbrew, wbrew tym, co mówią, wydaje mi się, że jeszcze bardziej pójdę, że tak powiem, ogniem i, i będę chciał jeszcze więcej, żeby temu mojemu synowi właśnie zapewnić jak najlepszy start w przyszłość.
A jak z Twoją dietą? Bo wiem, że było dietą różnie i tak dalej, ale jesteśmy coraz starsi, coraz ciężej się zregenerować. Czy teraz Twoja dieta się zmieniła w przygotowaniach do walki? Bo pamiętam, jak kiedyś, przepraszam, trenowaliśmy u nas tu i wiadomo, po treningu jeździliśmy na Chińczyka i było wszystko dobrze, a teraz już tak chyba to by nie przeszło, co?
No właśnie nie, ja jestem tym zwolennikiem, że jak coś działało kiedyś, to działa i teraz. Ja Zresztą pamiętasz mnie, jak miałem przygodę z dietetykiem i wszystko wyliczone pod krew, pod, pod organizm, dobrane. Widziałeś, jak wyglądają moje treningi, widziałeś, jak wyglądają moje walki, także ja wróciłem do, do tych starych metod. Wiadomo, no nie jem syfu, no ale jem po prostu, staram się zdrowo, to nie jest jakaś filozofia, żeby zjeść zdrowo, ale przy okazji smacznie i, i, i to, na co masz ochotę, a nie to, co ci ktoś powie, że słuchaj, tak wyszło w badaniach, tak jest. Według mnie to się, to czy na moim przykładzie wiem, że na mnie to nie działało, jem po prostu yy, metodą prób i błędów. Wiem, po czym się czuję dobrze i wiem, po czym się czuję źle, więc je-, jeżeli po czym się czuję źle, tego nie ma, jeżeli się czujesz, czujesz po czymś dobrze, to to jem.
Milanem czujesz się dobrze.
Także tak, także tak jest w tym.
A jak e, robisz zakupy, to zwracasz e, na uwagę na produkty, czy one są ekologiczne, czy nieekologiczne, czy wszystko tobie jedno?
No nie, no raczej staram się wybierać te takie dobre produkty, to czy najbardziej ja się cieszę, jak mogę pojechać do ciotki na, na, na wieś i przywieźć tak naprawdę od niej <laughs> z kurnika.
Tam wszystko jest ekologiczne.
Z kurnika wiadomo, że to nie jest codziennie, ale raz na jakiś czas się tam pojawi i, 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 i wiadomo, że te, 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 wiadomo, że to są może troszeczkę droższe produkty, ale, ale jednak ten smak, y, świeżość jest dużo lepsza i, i no ja na to zwracam uwagę.
No tak, bo wyjeżdżasz za tydzień do, sta- e, do, do Ameryki już, tak? No i tam wiadomo, tam jest ciężej, znaczy ciężej, ciężej i nie ciężej, no ale sam będziesz musiał przyrządzać potrawy i tak dalej, bo nie ma cateringu. Będziesz musiał jeździć e, po sklepach. Jest to dla Ciebie jakieś utrudnienie?
Wbrew pozorom nie, no bo walczę w Vegas, gdzie jest U F C P I, czyli cała ta, y, no cała główna siedziba U F C, no i oni tam o zawodników dbają, więc będę miał catering od nich, a już, już tam byłem i wiem, że to jest, y, powiedzmy ta najwyższa półka świeżości, jakości. Y, no a jeżeli będzie trzeba coś dojeść, no to, to na pewno jakieś sklepy z taką, powiedzmy, tą ekologiczną żywnością znajdziemy i nie będzie z tym problemu.
Super, dziękuję za wywiad. Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.